Dzień dobry. Nazywam się Zbigniew Osiński, prowadzę zajęcia na kierunku Architektura informacji. Istota tego kierunku studiów i jego przydatność zawiera się w jego nazwie. Architektura to sztuka projektowania, organizowania i kształtowania przestrzeni, która nas otacza, oraz obiektów materialnych, takich jak budynki, drogi i mosty, wypełniających tę przestrzeń. W przypadku architektury informacji będzie to sztuka organizowania przestrzeni informacyjnej wypełnionej zasobami, systemami i procesami informacyjnymi. Dlaczego informacja zasługuje na potraktowanie jej na równi z budynkami, drogami i mostami? Odpowiedź jest prosta. Żyjemy bowiem w wieku informacji, w społeczeństwie informacyjnym. Społeczeństwo informacyjne to współczesna formacja społeczno-gospodarcza, w której w zdobyciu władzy, majątku i sukcesu decydującą rolę odgrywa produktywne wykorzystanie zasobu, jakim jest informacja. Formacja, w której miejsce materii, czyli surowców, energii, maszyn, produktów, w dużym stopniu zajmują pomysły, idee, patenty. Jest to porządek ekonomiczny, w którym wiedza, a nie surowce czy kapitał, jest kluczowym zasobem dla ludzi, firm i gospodarki. To nowy system społeczeństwa kształtujący się w krajach o wysokim stopniu rozwoju technologicznego, gdzie zarządzanie informacją, jej jakość, szybkość przepływu są zasadniczymi czynnikami konkurencyjności, zarówno w przemyśle, jak i usługach. A stopień rozwoju wymaga stosowania nowych technik gromadzenia, przetwarzania, przekazywania i użytkowania informacji. I tego właśnie chcemy nauczyć na kierunku architektura informacji. Wykorzystywania nowoczesnych, cyfrowych technik i technologii informatycznych, informacyjnych i komunikacyjnych do tworzenia i zarządzania zasobami informacyjnymi, do projektowania systemów informacyjnych, do zarządzania procesami informacyjnymi. W trakcie zajęć, które prowadzę, poznacie m.in. takie zagadnienia jak organizacja i zarządzanie informacją, internetowe systemy wyszukiwawcze, usługi i zasoby internetu, architektura informacji serwisów internetowych, analiza, interpretacja i wizualizacja danych, bazy danych, data mining i big data, czyli wielkie zasoby danych, które tworzymy m.in. w internecie, na przykład na Facebooku, i ich eksploracja w celu pozyskania nowej wiedzy. Do tego e-marketing w internecie oraz bezpieczeństwo informacji. Za tymi nazwami kryje się wiedza i umiejętności, bez których sprawne funkcjonowanie w realiach współczesnej gospodarki i państwa nie jest możliwe. To jest zestaw must have współczesnego młodego człowieka. Zapraszam więc na kierunek Architektura Informacji prowadzony na UMCS w Lublinie. Dziękuję za uwagę.